wygląda.
Ty, czekaj, czekaj, Hubson, czekaj.
No, Husiek wybuchł.
To Husiek ma już tylko jedno życie w takim razie.
O co za peszek.
Chyba że gdzieś zginął jeszcze po drodze, nie? Nie, żyje.
O.
Ciekawe, czy przeżyje pierwszy odcinek.
O, to tam było fok na pewno.
<laughs>
No co, co ty mu robisz? Czapkę?
Czapkę mu robię.
To najbrzydszy creeper na świecie.
Czekaj, zrobię mu daszek, wyglądał głupio.
A czekajcie, jeszcze ja się dołożę może.
<laughs> Naprawdę jest ohydny. <laughs> Trzeba będzie go trochę poprawić między odcinkami. O, miseczka.
Nie.
Co?
Rezi, masz. Może dodamy Reziego, może coś ciekawego opowie. Ja tutaj go zaraz dodam. O, Brzydalek dzwoni.
O co się stało?
Dodaj go tu.
Dodam Brzydalka.
Mm.
Ale on coś pewnie ode mnie chce, bo z kimś dziwnym dzwoni.
O mój Boże, on od tyłu będzie wyglądał jeszcze gorzej niż od przodu.
<laughs>
Dodam Brzydalka.
No.
Niech ktoś zadzwoni do... O, dobra, dzwoni się.
Tak, słucham?
Cześć Buraczku, dzwoniłeś do mnie.
Tak, bo...
Tylko teraz nagrywamy odcinek, więc ostrzegam.
A, czyli mam uważać na słowa, tak?
No, nie wiem, wolę ostrzec.
Jak chcesz.
Nie, S K K F, to w takim razie później zadzwonię, bo to chodzi o takie tam nieprzyjemne sprawy, których publicznie lepiej nie, nie poruszać, bo tam ktoś się pod ciebie podszywa i chciałem ci tam o tym donieść po prostu.
Okej, to pogadamy za jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut, myślę.
Dobrze, to pozdrawiam w takim razie i na razie.
Pa, pa.
Spoko, cześć.
A, właśnie tak propos podszywania. Dzisiaj dostaliśmy wiadomość, w zasadzie Husiek dostał, że już jakiś koleś zarabia na jego po prostu niku i sprzedaje koszulki z jego hasłami.
Tak? <laughs> Kurwa.
A, znam, to słyszałam już.
No.
Ktoś kupuje koszulki z Huśkiem?
O Boże.
Husiek fok. <laughs>
Dobra, S K K F, już, już nie jedźmy po nikim. W takim razie cóż, ja znikam i sobie tam kręćcie, później do ciebie zadzwonię. Pozdrawiam.
Okidoki.
No, pa.
Hej, hej.
Teraz Reziego dodam.
Dziękuję.
O, jakie my tu schody już mamy wypasione.
No my robiliśmy przed chwilą.
No, bardzo ładnie kolorowo to wygląda.
<laughs>
Elegancko, ale to ta, ta jego głowa chyba taka trochę wielka, jakby miał jakieś...
<laughs> Jest dziwna.
Bo do głowie.
Ten cały
Bo to jest,
To do głowie.
creeper jest dziwny.
to jest myślący creeper. Idę zobaczyć, jak on z dołu wygląda.
Czekaj, wiesz co, I, idę. Właśnie, ja tak samo idę.
Siemano.
Też idę.
Cześć Rezi.
Hello.
Siemano.
Hello, hello.
Jesteś w odcinku.
Herezji. O Jesus Christ.
Co robicie?
Nagrywamy pierwszy odcinek Kwadratowej Masakry.
O, to
Jezu,
Wiecie co?
chętnie.
Pasuje...
mister coś tam zrobił.
Boże.
Fuck! Kuźwa!
Zbierać itemy, zbierać itemy.
Jak się robi?
Jak się rozsypał.
No to świetnie.
<laughs>
Moje, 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 moje.
Co ty? To już wszystko pozbierane.
To ile mi zostało? Dwa.
Tu na schodach masz.
Ja widzę te itemy, a nie mogę ich zebrać. O, zebrałem.
Możesz, możesz. To jeszcze twoje budki, twój mieczyk.
A, już miałam mówić, że creeper nam uciekł z pułapki. No, siedzi.
Siedzi?
Ehm, ja bym mu na oczach jeszcze zamontował pochodnie.
Boże.
No też właśnie o tym myślałam przed chwilą, wiesz?
O, dostałem diamenty.
Jaką on ma głowę brzydką z tyłu.
Zjadłem diamenty, mam dwa życia więcej. O, Kusim.
Eee, dobra, chwila.
Rezi, liczyliśmy na to, że coś nam opowiesz.
Idę, idę te pochodnie montować.
Proszę.
Liczyliśmy na to, że coś nam opowiesz.
Um, e, otóż to, zakładam nowe konto na YouTubie.
Jakąś bajkę na dobranoc.
A jednak. A wstałeś dzisiaj rano w końcu?
Dlaczego tak?
E, wstałem od, od trzynastej bodajże, około trzynastej, przed, przed trzynastą jakoś tak.
Ja z Bremem chyba do szóstej siedziałem.
Nie.
O!
Tak wyszło. Niestety. O Boże, ten creeper jest paskudny.
Spoko. No właśnie to jest tak...
Ładny jest, co ty chcesz.
<laughs> Co, co on ma na czole, powiedzcie mi?
Jest jedyny w swoim rodzaju. To jest czapka. Patrz, jak teraz ślicznie wygląda, jest przekochany.
Co on ma na czole?
Mówię, że to jest czapka.
Kuku. To mister wymyślił?
No miałeś jakiś lepszy pomysł?
Ale
Nie no,
Nie.
jaki ty...
czapka jest spoko.
Ale ty mu zrobiłeś źle ten, buzię, wiesz?
Jak źle?
No źle.
Wiecie co? Powoli dobijamy do czterdziestu minut.
Co ty gadasz? Niemożliwe, żebyśmy tu tyle siedzieli.
No. A jednak.
A jednak.
Ale to już nagrywacie w tym momencie?
Tak, od
Tak, cały czas nagrywam.
W
czterdziestu minut.
Aha!
zasadzie to już chyba kończymy.
Wow! Myślałem, że dopiero zaczynacie coś tego typu, spoko, to witam wszystkich. <laughs>
No ten creeper jest obrzydliwy, to jest największe osiągnięcie naszego dnia, jestem z nas dumny.
Siema. <laughs>
Dobrze, wiecie co? To możemy powoli pozakańczać, bo... Bo tak.
Ja mu zrobię taką szpiczastą czapkę chyba, będzie lepiej wtedy wyglądał.
To co?
A idź.
Kończymy?
Masz mister, jeszcze masz trochę.
Mhm.
Mister, zostaw już go.
Jak on wygląda.
Niech ktoś powie coś mądrego na koniec. O, Rezi, jesteś tutaj, to daj jakieś mądre zakończenie.
No do zakończenia, no świetny creeper wam wyszedł, naprawdę. Ale co on ma na czole w ogóle?
Dlaczego mnie atakuje ten głupi szkielet?
Eee, czapkę.
Nie, weźcie go ode mnie.
Bo ciebie nie lubi.
A to tego kobla może już będę powoli już yy, niszczył, żeby to jakoś wyglądało jeszcze. Co?
Nie, bo to będzie harfa zwycięstwa.
<laughs> Z cobblestone'a. Ktoś tu siedzi pod creeperem.
Tak.
Czemu się tutaj zakopał? O Boże.
Bo on miał rosnąć.
Ale to burak rośnie, a nie on.
On powie, że będzie rosnął, to niech sobie siedzi.
Brak kwitnie.
Dobrze, kończmy to.
Burek już pączkuje.
Kończmy.
<laughs>
Jeszcze Kusim się załapał. Dobrze, to wszyscy niech powiedzą trześć.
Pa, pa.
Drżeść.
Sześć. Ja pierniczę.
Troździ.
Rezi zabijecie.
Trzymajcie się.
Siema wszystkim.
Nie.
Pułapką.
Siema, siema, jelo.
Wiem, gdzie mieszkasz.
<laughs> A ja wiem, gdzie ty mieszkasz.